Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie cały Trygon Powietrza, Bliźnięta, Wagi i Wodniki. I zapraszam Was do czytania, co zmieni się w Waszym życiu z końcem roku. Co zmieni się w Twoim życiu, mój drogi bliźniaku, wago i wodniku z końcem roku. Zmianę tę oczywiście możesz zamanifestować również we własnym zakresie. Zobaczymy, co pokażą karty, prawda? Natomiast jeśli pokażą się ostrzeżenia bądź wymagające energię, wtedy będziemy je doprecyzowywać. Tytuł czytania, temat czytania. Co zmieni się w Twoim życiu z końcem roku? Zaczynamy od bliźniąt, to oczywiste, ale doprecyzowałam. Bliźniaki mają romans i miłość. Miłość jest w powietrzu, miłość wisi w powietrzu. Obie te karty są bardzo radosne, romantyczne, romansowe i miłosne. Pierwsza energia informuje nas o tym, wiesz, żebyś szukał w ogóle ludzi do miłości, miłości wysoko wibrującej, tak bym to określiła. Nie do końca tam, gdzie zaczyna się od turbulencji, zaczyna się od kłopotów lub jeszcze się na dobre nie zaczęło, a już zgrzyta, krótko mówiąc. Druga energia jasno nas informuje, że miłość wisi w powietrzu i to jest wspaniały czas na połączenia, na też przeprowadzanie połączeń, przeprowadzanie relacji, branie ich level wyżej, tak? Krok dalej, zrobienie jakiegoś kroku milowego, zacieśnienie więzi ogólnie, tak? Jakby pójście wyżej, jeśli chodzi o pewnego rodzaju poziom wzajemnych zobowiązań względem siebie osobistych. Macie kartę czwórki mieczy, czyli uzdrowienia i później bardziej zwracania uwagę na swoje potrzeby, być może uzdrowienia od tych sytuacji, o których mówiłam przy okazji energii tej karty, gdzie jeszcze się nie zaczęło dobrze, albo jest to, powiedziałabym, relacja absolutnie dla Was niezdrowa, nie chcę powiedzieć toksyczna, w której Wy nie czujecie się dobrze sami ze sobą, tak? Być może restrykcyjna względem Was, być może taka, powiedziałabym, zbyt mocno dominująca. Więc tutaj pokazuje się uzdrowienie bliźniaka, przejście w fazę jestem zadowolonym z siebie singlem, bądź odzyskuję moc własną, przestrzeń własną do tego, żeby wejść w romans, do tego, żeby wejść w relację, do tego, żeby dać miłości szansę. I ta miłość się pojawia u Ciebie niespodziewanie. Zobacz, ona się pokazuje przy dziewiątce kielichów i pokazuje się też jako miłość w internecie, szczerze mówiąc, ale uważam, że z ogromną predyspozycją, żeby pójść dalej, bo tu mamy kartę papieża.
Na spodzie. Także nawet jeśli to będzie romans internetowy na początku, bądź po prostu gadanki w internecie, to wydaje mi się, że to będzie ktoś, kogo spotkasz niespodziewanie, to będzie dla Ciebie zaskakujące, to będzie ktoś, kto na poziomie wartości będzie niesamowicie spójny z Tobą i ta relacja, to połączenie będzie miało realne, jakby to powiedzieć, punkty zaczepienia do tego, żeby przenieść ją dalej, przenieść ją na kolejny poziom, zrobić jakiś krok w kierunku bliższego na przykład poznania się. No to dla singli piękna energia, szczerze Wam powiem. Szczególnie przy tej dziewiątce kielichów, co jest niesamowicie zaskakujące i to też powoduje, że ta sytuacja miłosna jest dla nas bardzo urokliwa, prawda? Jest to miłość, której się nie spodziewałeś. Jeśli miałabym nazwać film dla Was, jeśli to byłby film odrębny tylko i wyłącznie dla bliźniąt i miałabym nadać temu filmowi tytuł, na podstawie tego, co pokazały nam karty, to powiedziałabym miłość, której się nie spodziewałeś. Po prostu. Natomiast ogólnie jeszcze mamy oprócz singli, <laughs> mamy jeszcze inne sytuacje życiowe, jak wiemy, więc tutaj kwestia jest no, trochę naprawy i odzyskania przestrzeni własnej w relacjach. Tak? Trochę taka energia, w której okej, wiem, że postawa mojego partnera w tym czy w innym zakresie, w tym czy w innym wymiarze nie wpływa na mnie zbyt dobrze. Muszę się od tego odsunąć dla swojego własnego dobra, dla zdrowego egoizmu, mojego własnego, myśli sobie bliźniak, tak? I być może to twoje odsunięcie, troszkę odseparowanie, postawienie bardziej na siebie powoduje jakąś refleksję w twoim partnerze i sytuacja się zmienia, tak? I wyjaśniacie sobie pewne rzeczy. To wyjaśnienie tych pewnych rzeczy też może być takie, powiedziałabym, nie do końca przyjemne, bo ten paź mieczy bywa impulsywny, jeśli chodzi o komunikację. To też, drogi bliźniaku, też odczytałam taki scenariusz, szczerze Ci powiem, że Ty właśnie zdajesz sobie sprawę, że pewnego rodzaju postawa ważnej dla Ciebie osoby z romantycznego punktu widzenia, być może partnera, nie wpływa na Ciebie dobrze, wręcz destrukcyjnie. Musisz się potem uzdroić, odsapnąć, pomedytować. I Twój partner to zauważa, ta osoba to zauważa i informuje Cię o tym lub daje znać, że boi się na przykład, że Cię straci. Tutaj troszkę taka energia się pokazała. Co dla Ciebie jest, uważam, no takim dowodem niezbitym na ten moment przynajmniej, na to, że tej osobie naprawdę na Tobie zależy. Tak? Czyli po momencie, po takiej chwili dłuższej bądź krótszej, to Wy będziecie wiedzieć najlepiej, odseparowania się od tej znajomości, postawienia na siebie, na własne potrzeby, na potrzeby, że tak powiem, na różne zachciewajki, bo dziewiątka monet to jest często energia zachciewajek, słuchajcie. Zachciewajek takich na poziomie, moje drogie panie, kosmetyczek, fryzjerek, ciuchów, butów, nie wiem, no coś, co teoretycznie nie wartościuje jakoś mocno, ale powoduje, że czujemy się dobrze, prawda? Że czujemy się naprawdę zadbane, zatroszczone same o siebie. Jeśli chodzi o pieniądze, to one nie do końca się tutaj pokazują, raczej pokazuje się bliźniak, który dobrze sobie radzi finansowo. Po prostu. Dobrze sobie radzisz finansowo i być może tutaj tak naprawdę w tłem sytuacji są finanse, które idą własnym torem i jesteś zadowolony z tych pieniędzy, ale też myślę sobie, pokochaj bardziej swoją pracę, jeśli to możliwe. W ogóle, tak sobie myślę, tak? Jeśli czujesz, że finansowo jest ok lub sytuacja jest ustabilizowana na ten moment, że jakby to nie jest pierwsza troska twoja po otworzeniu oczu rano, to raczej zwróć uwagę na swoje życie osobiste właśnie, na miłość, na twoją gotowość być może do tego, żeby dawać i otrzymywać najwyższą energię, jaką jest miłość właśnie. Troszkę takie energie nam się pokazały. Szczerze Wam powiem jeszcze, to bardzo ciekawe, bo raczej Ty pokazujesz się jako ktoś, drogi bliźniaku, na kogo nie jedna osoba ma baczenie, tak? I nie jedna osoba ma Cię na oku. I wydaje mi się, że tutaj jakby zaskakujące może być też dla Ciebie wyznanie, które popłynie w Twoją stronę, wyzwanie miłości bądź wyznanie przyjaźni, szczerze powiem. To może być też dla Ciebie zaskakujące, że nie spodziewałeś się po tej osobie. No i to jest to. Słuchajcie, super, super. Bardzo Wam dziękuję. I teraz zapraszam wagi, moje drogie wagi. Zobaczmy, jakie energie pokażą się u Was, co zmieni się w Waszym życiu z końcem roku. Ok, pierwsza karta odwróciła mi się sama. Ktoś już miał tę kartę. To jest jakby możliwość osiągnięcia czegoś ważnego dla Ciebie, może finansowego, i wydaje mi się, że to troszkę uruchomi w Tobie jakąś potrzebę dalszego planowania. Bo pierwsza karta sugeruje, żeby cieszyć się, radować się czasem, w którym czujesz, że zapracowałeś na jakieś osiągnięcie właśnie, tak? Masz zdrowe relacje zawodowe, zdrowe relacje osobiste, radzisz sobie doskonale, osiągnąłeś swój cel, tak bym to określiła. Karta mówi, ciesz się tym, raduj się tą chwilą, tak? To jest też karta, która mówi, że to osiągnięcie, ta zmiana, ale ona nie spada z nieba, od razu powiem, nawet ta karta o tym wspomina. Jest to osiągnięcie, zasłużyłeś na to, zapracowałeś na to, na tę sytuację, na tę zmianę, więc to nie spada nam z nieba, prawda? To było konsekwencją Twojego wysiłku wcześniej włożonego. Natomiast to niewątpliwie tutaj karta mówi, że to osiągnięcie Pomoże Ci z troskami, ze zmartwieniami, zakończyć w sensie pomoże, to miałam na myśli, z jakimiś nieprzespanymi nocami. I kolejna karta mówi planuj. To jest dobry czas z końcem roku właśnie, żeby dosłownie, tu jest tak napisane, słuchajcie, zaplanować swoje działania, jeśli chodzi o fundamenty, które chcemy tworzyć na przyszły rok, tak? I to dotyczy spraw finansowych, żebyś bardzo ostrożnie, metodycznie planował swój rozwój zawodowy, finansowy, że to, co zasiejesz do końca tego roku być może, będzie bardzo istotne, jeśli chodzi o zebranie plonów w przyszłym roku. To jeszcze tutaj taka energia i wygrana finansowa się pokazuje. Znaczy wygrana finansowa, nie mam na myśli totolotka, umówmy się, już o tym rozmawialiśmy. Ja kiedyś mówiłam, że jeśli są tu osoby, które szukają informacji w zakresie wygrywających liczby cyfr w totolotku, to nie podaję, to nie ten adres. Natomiast pokazuje się wygrana finansowa, ale w znaczeniu jakby uzyskania pewnego rodzaju profitu. To uzyskanie tego profitu będzie konsekwencją Twoich działań i Twojej pracy. Następuje zmiana, która kończy zmartwienia, nieprzespane noce. Zmiana być może, wiecie, też nie czytam kart, jeśli chodzi o zdrowie, bo uważam, że jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, to jednak służba zdrowia może, no dobra, lekarz to jest ten autorytet tutaj, któremu można zawierzyć, słuchajcie, te kwestie zdrowotne, natomiast poprawa w zdrowiu również się nam pokazała. Jeśli czujesz właśnie, że z czymś się borykałeś, borykałaś, droga Wago, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, to te karty sugerują, że no, jakby bądź konsekwentna, rób dalej to, co robisz, nastąpi poprawa, zmiana na lepsze, która pozwoli Ci zaplanować bardziej strukturalnie przyszły rok. Mamy królową monet, mamy króla monet, czyli mamy power couple, kochani, pięknie. Mamy miłość lub przyjaźń i mamy ósemkę kielichów, czyli ewidentne odejście od zmartwień, od nieprzespanych nocy, na spodzie karta słońca, od tego, co było druzgocące, nieprzyjemne, od tego, co nas martwiło, nie satysfakcjonowało i nie rozwijało. Masz wokół siebie, droga Wago, osobę, która bardzo racjonalnie, bardzo rzetelnie podchodzi do życia. Podobnie jak ty, bo pokazujesz się nam tutaj w energii króla monet, nie króla powietrza, nie króla mieczy. Wydaje mi się, że kwestia bezpieczeństwa finansowego być może jest ważna dla obojga Was. To może być Twój partner, to nie musi być partner do miłości, to może być Twój przyjaciel lub inna osoba, którą darzysz jeszcze jakimś sentymentem, uczuciem romantycznym i współpraca wspólna W moim odczuciu zwrócenie się bardziej ku sobie, bo zwróćcie uwagę na ilustrację Królowej Monet i ilustrację Króla Monet. Troszkę są te postacie od siebie oddzielone, troszkę są od siebie odwrócone, więc być może zwrócenie się bardziej w swoją stronę pozwoli Wam wypracować konkretne osiągnięcie, zakończyć chaos, zamieszanie, spowodować, że sprawy, które Cię do tej pory martwiły i być może nawet głośno o nich nie mówiłeś, po prostu pójdą w zapomnienie. Królowa Monet jest energią osoby bardzo racjonalnie gospodarującej zasobami, niesamowicie opiekuńczej, w ogóle energia osoby dobrze organizującej pewne sprawy, tak, w życiu domowym, zawodowym. Na to bym zwróciła uwagę. Jeśli nie ma tu miłości, to przynajmniej jest przyjaźń, tak bym to określiła. No bo wiadomo, że jeśli to dotyczy spraw pracowych, to nie zawsze musi być miłość w pracy, <laughs> prawda? To wręcz może utrudniać troszkę. Natomiast jeśli jest to kwestia romantyczna, to masz wokół siebie partnera, masz obok siebie partnera, który jest godny zaufania, który podobnie jak ty widzi jasno wspólną przyszłość, tak bym to określiła. I w tym momencie, jeśli chodzi o planowanie, to planuj przede wszystkim z miłością do siebie. W sensie, no wiem, że to brzmi bardzo, bardzo wzniośle, natomiast chodzi o to, żebyś w kwestiach planowania przyszłego roku, te fundamenty, które będziesz tworzył, to co będziesz chciał rozwijać, o tym wszystkim myślał w kontekście miłości do siebie samego, żeby tobie było dobrze, żeby być może w przyszłym roku ostatecznie odejść od tego, co tutaj stało, gniło, gnuśniało, nie było tam w ogóle nic interesującego, tak? Pójść w stronę spełnienia jakiegoś życzenia, marzenia. Zwróćcie uwagę, w ósemce kielichów od czego się odwracamy? Odwracamy się od tych wszystkich aspektów, które z emocjonalnego punktu widzenia nie rozwijają, nie satysfakcjonują. Idziemy w stronę 9 kielichów. Karta następna 9 kielichów. 9 kielichów, spełnienie, zadowolenie, tak? Więc od tego odchodzisz planując. I to się dla Was pokazało. Bardzo Wam dziękuję. Chyba najładniejsze czytanie, moje drogie wagi, szczerze powiem. Przygotowuję teraz karty dla wodników. Moje drogie wodniki, tasujemy najpierw. Moje drogie wodniki, co zmieni się w Twoim życiu z końcem roku?
Okej, intuicja. Pierwsza karta, która zachęca do tego, żeby ufać swojej intuicji. To jest dobry czas. Intuicja Ci podpowiada, że końcówka roku, ten najbliższy czas, najbliższe dni, najbliższe tygodnie, to może być dobry moment do tego, żeby uczyć się nowych skillsów, żeby poszerzać swoje kompetencje. Jeśli chodzi, i to bardzo silnie się pokazała, zmiana spraw zawodowych, zmiana podejścia do kwestii finansowych, zawodowych, rozwój osobisty. To się nam pokazało, tak? No więc jeśli chodzi o kwestię, to trochę teraz jest, słuchaj, ostrzeżenie dla Ciebie, to też jest zmiana, żebyś ostrożnie podchodził do pewnego rodzaju planów, ponieważ wydaje mi się, że jakiś niespodziewany obrót zdarzeń może wprowadzić Cię w energię zmiany tak dużej, że nawet się jej nie spodziewałeś. To jeszcze na to bym zwróciła uwagę. Zwróć uwagę też na to, to jest odpoczynek jako ważny dla Ciebie, tak? Żebyś upewnił się, że jakby to powiedzieć, że sposób, w jaki odpoczywasz, rutyna Twojego odpoczynku, ona jest dla Ciebie uwzniaślająca. Ona jakby naprawdę Ci sprzyja, że jest to odpoczynek efektywny. Więc słuchaj swojej intuicji, jeśli chodzi o kwestię inwestowania pieniędzy, spraw zawodowych, kariery zawodowej. Szczególnie jeśli coś Cię ostrzega, tak zwane czerwone lampki się pozapalały i chcesz podjąć jakąś decyzję, ale jakby z tyłu głowy widzisz ryzyka związane z tą sytuacją. To intuicja Cię w tym momencie tutaj ostrzega. Czyli podpowiada Ci słusznie, że ta sytuacja może się trochę wymknąć spod kontroli, że możesz mieć tak zwaną klęskę urodzaju po prostu, tak? Że ten odpoczynek to w ogóle będziesz mógł sobie tylko pomarzyć o odpoczynku, co, no, umówmy się, chyba wszyscy wiemy, że nie jest wskazane. <laughs> 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, powiedziałabym, to niewskazane, niezdrowe. Takie podejście do spraw zawodowych. Natomiast tutaj intuicja podpowiada Ci, ufaj jej, że to jest dobry czas na to, żeby też uczyć się nowych kompetencji zawodowych, poszerzać swoje kompetencje zawodowe, próbować nowych rzeczy być może, ale bądź świadomy, że ta zmiana, ta tutaj, o której mówiłam, intuicyjna, ta zmiana, w której stronę kieruje Cię intuicja, ona może nakręcić trochę taki efekt kuli śnieżnej. Takie przesłanie to dla Was. Uch, cholerka, wodniki.
To jeszcze chciałam powiedzieć, że nie, jakiś Twój plan, drogi wodniku, który masz, dlatego jeśli intuicja podpowiada Ci, że tak właśnie może być, to karty to potwierdzają. Masz jakiś plan, ale być może jakieś pewne rzeczy zależą nie tylko od Ciebie, ale również od otoczenia i być może otoczenie się nie zgodzi na realizację tego planu. Tak? Więc tutaj jakby karty sugerują, że może tak być. I no to tyle. I później po prostu trzeba będzie się troszkę, że tak powiem, pouzdrawiać, no po prostu odpocząć od tego, tak? Bo możesz być rozczarowany. To tak na marginesie, ale mamy kartę umiarkowania, czyli widzisz pomału, ostrożnie, noga z gazu, krok za krokiem, krok za krokiem. Król mieczy, to ty, racjonalnie, ostrożnie i jest wieża. I tutaj mamy ten obrót spraw, po której będziemy się uzdrawiać. Boże. No więc słuchaj, drogi wodniku, przeciekawe. Może powiem od początku wszystko. Konkretnie postaram się. Pierwsza informacja, która przychodzi mi do głowy, to jest energia, w której doskonale czujesz, intuicja Ci podpowiada, w którą stronę się rozwijać zawodowo, żeby pozyskiwać nową wiedzę, nowe kompetencje i to super. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że ta nowa aktywność, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, ona będzie wymagać od Ciebie lub nagle to może się tak rozkręcić po prostu, że nie będziesz miał czasu na nic. Nie mówię o swoim życiu prywatnym, osobistym, odpoczynku i tak dalej. Albo po prostu no, będziesz miał czas, tylko będzie bardzo ograniczone. Druga informacja mówi, że jeśli ktoś Cię no, trochę nakłania do inwestycji jakichś pieniędzy być może, albo sam myślisz o zainwestowaniu jakichś pieniędzy, to ostrożnie tutaj. Dlatego, że wydaje mi się, że w międzyczasie mogą się zmienić przepisy, albo może zmienić się coś, co jest od Ciebie niezależne i w gruncie rzeczy ta inwestycja lub ten plan przestanie być tak interesujący, tak intratny, tak satysfakcjonujący, jak sobie założyłeś. To jest druga informacja. Trzecia informacja to jest taka, gdzie wydaje mi się, że intuicja Ci podpowiada, w jaki sposób zmienić coś, natomiast na lepsze dla siebie i to jest, jak dla mnie, to są chyba raczej sprawy zawodowe. Natomiast wydaje mi się, że w tę sytuację zaangażowani są również inni ludzie, albo jest dużo zależności w tej sytuacji. I ten plan nie tyle, że nie wypali, tego nie wiemy, prawda? Ty jesteś tu w Królu Mieczy, jesteś w stanie przewidzieć też pewne rzeczy, umówmy się. Natomiast wydaje mi się, że część tego planu, część tych założeń, część tego, co zostało Ci obiecane, no nie dojdzie do skutku, nie będzie realizacji. Dlaczego nie będzie realizacji? Bo coś komuś nie pasuje, coś do czegoś nie pasowało, Twoje stanowisko, Twój wkład nie pasuje do całości koncepcji. No i to jest później rzeczywiście karta odpoczynku, karta uzdrowienia. Może Ci się to nie spodobać, może Ci się nie spodobać takie podejście do tej sprawy, natomiast karta uzdrowienia dla mnie oznacza w tym momencie zdanie sobie sprawę, że trochę tak miało być i po prostu znajdziesz głębszy sens w tym, co się stało, tak? To jest ten mini eremita. Jeśli chodzi o miłość, tutaj miłości nie ma tak jakoś bezpośrednio. Raczej kariera się pokazała silnie. Natomiast jeśli chodzi o miłość, to myślę sobie, że jakiekolwiek przyspieszenie, próba kontroli kogoś, sytuacji, narzucanie swojej woli, na nic się zda. To gdyby ci przyszło to do głowy, tak to określę, no bo kogoś bardzo kochasz, pragniesz, chcesz teraz szybko i tak dalej, i tak dalej. Ktoś nie jest gotowy, coś się wydarzy z jakby takiego, powiedziałabym, wymagającego uwagi w życiu tej twojej osoby, co troszkę spowolni sprawy, albo trzeba będzie coś odłożyć na później, więc samo umiarkowanie mówi, słuchaj, noga z gazu, tak? Pomału, krok po kroku i etapami i do celu. Dziękuję bardzo, w przemyślany sposób, Król Mieczy. Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.